Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na makiecie. Tak jak widzicie, zacząłem już pomału robić tutaj tunel. Na początek zbudowałem taką konstrukcję. Zobaczcie, taką tutaj z takich, nie wiem jak to nazwać, patyków, co będzie szkieletem tunelu. Teraz pomysł mam na to taki, żeby okleić tą konstrukcję może na początek kartonem. Zobaczcie, też przykleję, tak klejem na gorąco. A później, jak już tak będzie oklejone to, to zacznę tworzyć tutaj, modelować jakieś góry z gazet i kleju wikolu, bo tu będę moczył gazety, jakiś tam papier i będę przyklejał na to, i żeby stworzyć tutaj jakieś takie góry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, teraz wezmę, potnę sobie ten karton, tekturę i poprzyklejam tutaj klejem na gorąco do mojej konstrukcji i później Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Oczywiście potem, jak już to będzie tak wzmocnione tą, tym, tą, tą tekturą, to sobie zaznaczę mniej więcej, w którym miejscu ten tunel będzie i odczepię już go tutaj od, od tego, od tej płyty, tak żeby można było go później sobie zdejmować, wyczyścić tory. A więc widzimy się w kolejnej scenie, kiedy już będę miał oklejony tunel tekturą. Zobaczcie, boki są już oklejone. Przykleiłem karton klejem na gorąco. Teraz dotnę karton na górę i przykleję górę. A więc zobaczcie, szkielet tunelu jest już gotowy. Okleiłem już wszystko kartonem. Udało mi się też już odczepić tunel od podłoża. Muszę przyznać, że trochę się z tym namęczyłem, ale udało się. Zobaczcie, tak wygląda szkielet.
Teraz zajmę się oklejeniem tego, tak wstępnie, w środku oraz na zewnątrz. Koncepcję mam taką, żeby wykleić to najpierw na przykład papierem z takim gazetowym, z, <clears throat> przepraszam, klejem Wikolem. Później być może zastosować na to bandaż, taki z gipsem, a później środek pomalować. Zastanawiam się też, czy, czy nie zrobić oświetlenia w środku. Nie wiem, czy to ma sens, a może z drugiej strony, może było to całkiem ciekawe. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy oświetlić tunel w środku, czy sobie to darować. W następnej scenie pokażę Wam, jak zajmę się oklejaniem szkieletu tunelu. Pokażę Wam teraz, jak już zacząłem oklejać środek tunelu. Tutaj mam przygotowany klej Wikol z wodą. Też to już trochę tutaj zużyłem. Do tego gazetki reklamowe z Lidla. Wikol najtańszy, jaki jest dostępny. Nie trzeba tutaj nic drogiego. I zobaczcie, zacząłem już oklejać tunel. I jak to robię? Biorę gazetkę, moczę ją w kleju. Takie zwinięte fragmenty daję na róg. Zobaczcie, i przyklejam. Dzisiaj mamy piękną pogodę, więc robię sobie to na dworzu. Zobaczcie. I do tego <coughs> oklejam boki i środek. Składam na pół, moczę w kleju i przyklejamy. Tutaj w środku jednak postanowiłem nie wyklejać tego tym bandażem z gipsem. Zostawię go sobie na zewnątrz, a tutaj wykleję tylko gazetami i pomaluję środek.
No i tak po kolei, warstwa po warstwie, wyklejam cały środek tunelu. Tak, żeby zamaskować po prostu te listewki, patyki, klej i jakoś fajnie, żeby to wyglądało. Więc tak to wygląda. Pokażę Wam, jak już będzie środek cały wyklejony. Do zobaczenia w następnej scenie. Witam w ostatniej scenie tego odcinka filmu o budowie tunelu. Pokażę Wam, co zrobiłem. Mamy dzisiaj kolejny piękny, słoneczny dzień, więc sobie tutaj na dworzu pomalowałem ten środek tunelu. Myślę, że chyba więcej nie ma co robić tutaj, jeśli chodzi o środek, ponieważ i tak tego za bardzo nie będzie przecież widać. Oczywiście dajcie znać, czy podświetlić wjazdy do tunelu. Obiecałem również, że powiem Wam, na jaki natrafiłem problem, jeśli chodzi o tunel. A mianowicie chodzi o portale tunelowe. Kupiłem jeden podwójny i dwa pojedyncze. Oba są tunelami kolejowymi, nie są to tunele drogowe, portale, przepraszam. I jaki jest problem? Zobaczcie, jeśli chodzi o portal podwójny, zobaczcie, jest w porządku. Mniej więcej jest takiej wysokości, jak tutaj, co zrobiłem tunel. I tutaj bez problemu wjedzie pociąg z podniesionymi pantografami. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o portale pojedyncze, zobaczcie, nie ma szans na to, żeby wjechały tutaj pociągi z podniesionymi pantografami. Nie wiem jeszcze, czy to wykorzystać, czy jakoś, nie wiem, podnieść tutaj, przerobić to wszystko, tak żeby one je wykorzystać. Czy jednak będę musiał kupić inne portale. Może to dlatego, że zobaczyłem później, że te portale są z epoki pierwszej. Wtedy nie jeździły pociągi elektryczne i może tutaj ten problem stąd się wziął.
Nie wiem, zobaczymy jeszcze, zastanowię się nad tym. Mówię, czy to przerobić, podnieść i tutaj jakieś skały zrobić, czy coś takiego, taki wjazd wyżej. Czy jednak będę musiał zainwestować i kupić inny portal. To się wszystko okaże. A więc jeśli chodzi o tą część filmu, zobaczcie, już tutaj mamy środek tunelu gotowy. Jest już pomalowany. Teraz następnym etapem będzie zrobienie góry. A więc dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, zostawienia łapki w górę. I do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.